Emil S., były producent filmowy, ukrywał majątek. Prokuratura odnalazła i zajęła nieruchomości warte niespełna trzy miliony złotych. Ukrywał je od czterech lat, a sfinansował z pieniędzy wyłudzonych od inwestorów. Jak śledczy wpadli na żabki Emila S.?
Padł pomysł kupienia spółki, gdzie nas nie ma. Ta spółka już ma otwarte, ta moja bratowa była, konto otwarte, wszystko, co dla nas już jest związane. K R S, ach, nic, tam nas nie ma.
A ta księgowa nam tego nie zabierze?
Niewyraźne, tym rządzi.
A nie sądzisz, że nas podpierdala, że ona działa na dwa fronty?
Nie, nic, ona tam nie ma żadnych możliwości, ona jest tylko słupem.
Jeśli chcecie poznać całą rozmowę Dody z Emilem S., to zostańcie z nami, a ja nazywam się Piotr Krysiak i to jest program Bez Maski. Zaczynamy. Śledczy sprawdzają telefon Dody podczas przesłuchania w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Później znajdują rozmowę, która zostaje twardym dowodem na to, że Emil S. zaplanował i wyprowadził pieniądze otrzymane od inwestorów z maltańskiej spółki. Rozmowę najprawdopodobniej zarejestrowała Dorota Rabczewska. Małżonkowie rozmawiają o tym, jak Emil S. wyprowadzał z maltańskiej spółki trzy miliony złotych i jak, jego zdaniem, bezpiecznie je zainwestował w Polsce. Bezpiecznie, czyli tak, aby szwindla nie odkryła prokuratura i oszukani inwestorzy. A więc posłuchajmy, jaki plan doskonały obmyślił Emil S.
Kupiłem spółkę. Prawnicy kupili spółkę w naszym imieniu. To się nazywa jakoś inaczej. Coś takiego, że gotowe spółki można kupić z kontami, ze wszystkim, że nie ma śladu, że jakiś ruch wykonujesz. Jest kupiona spółka słup, to się nazwę zmienia. Ona się nazywa E D Properties. Ona się tak nazywa inaczej. Oni ją kupili pod inną nazwą, ale się zmienia w K R S-ie nazwę na E D Properties kupuje żabki.
Okej.
Więc ja kupuję żabki. Jak kupi te żabki w akcie notarialnym, to wtedy sto procent tych udziałów tej spółki pójdzie tu i właścicielem tego będzie ta spółka. Znaczy będzie tamta, E D Properties, to jest słup. Monika W, księgowa, słupem jest tutaj. Bo na początku miałem to inaczej zrobić. Ty nie znasz tej brata ciotecznego żony, co, co mi zmarł ten brat. Pamiętasz go? Taki Patryk. To jego żonę tam wziąłem, żeby ona podpisywała papiery, żeby mnie tam nie było ani ciebie. Padł pomysł kupienia spółki, gdzie nas nie ma. Ta spółka już ma otwarte, ta moja bratowa była, konto otwarte, wszystko, co dla nas już jest związane. K R S, ach, nic, tam nas nie ma.
A ta księgowa nam tego nie zabierze?
Tym rządzi.
A nie sądzisz, że nas podpierdala, że ona działa na dwa fronty?
Nie, nic, ona tam nie ma żadnych możliwości, ona jest tylko słupem. Łańcuch ludzi zbudowałem, żeby pieniądze przez to przelać. Przez nią też przelewałem pieniądze.
Czyli jeszcze raz, jakby od początku. Pada pomysł, że my nie chcemy tych mamb. To powstał pomysł kupienia spółki, bo jakbyśmy zakładali spółkę sami, to musielibyśmy podać siebie, Stępień, Doda, Rabczewska.
I tym właścicielem jest księgowa i ty, tak?
Nie, nie, nie. Tym właścicielem tej spółki na początku była ta Agnieszka, ta bratowa, ale będę teraz tłumaczył. Prawnikami się dowiedzi, że musi trochę udział sprzedać księgowej, bo nie jeszcze takich jak pieniądze przelać. Trzy miliony teraz muszę przelać.
Na kogo?
No na żabki. To będzie tak, że dane do kont, wszystko są u nas. Ta spółka staje przed notariuszem i kupuje żabki. Tylko musi to zrobić jako polska spółka, żebyśmy nie musieli dodatkowo zgód mieć. A jakby patrzyli na zgody, no to by do nas doszli. I w poniedziałek ten akt jest o trzynastej. Jutro jest notariusz. Jak sprzedamy te udziały, znaczy jak kupimy te żabki, to wtedy będziemy musieli podjąć uchwałę, że ta spółka, znaczy, że to sprzedajemy, ta spółka sprzedaje sto procent udziałów tu, no i wtedy w następnym ruchu, roku, ja się dzielę z tobą pół na pół tymi udziałami, dobra? I ta spółka zarządza żabkami. Właścicielem jest wszystkiego, znaczy jest właścicielem tej spółki. Ja w zeszłym tygodniu, czy z dwa tygodnie temu wystawiłem takim łańcuchem. Ja, Rafał G., nie, przepraszam. Ja, Emil, Monika W., Rafał G., notariusz.
To na żabki?
Tak, siebie pieniądze. Jej to puściłem milion.
Żeby sprawę zrozumieć, musimy się cofnąć do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy w mediach lifestyle'owych toczy się prawdziwa wojna między Dorotą Rabczewską, Dodą, a Emilem S., jej ówczesnym mężem, o ostateczny kształt filmu Dziewczyny z Dubaju. Okazuje się też, że ich małżeństwo istnieje, ale już tylko na papierze. Piosenkarka ujawniła, że złożyła pozew rozwodowy i oskarżyła męża o znęcanie się nad nią psychicznie. Dodała, że od dwóch lat nie mieszkają razem.
Nie robi to na mnie wrażenia. Nie robi to na mnie wrażenia, ponieważ yy, z jakiegoś powodu yy, uciekłam z domu yy, dwa lata temu.
Jakby tego było mało, premiera filmu Dziewczyny z Dubaju stoi pod wielkim znakiem zapytania. Emil S. zabronił Dodzie i reżyserce filmu wstępu na montaż, a obie panie miały dokończyć swoje dzieło.
Na ten, na ten skrót zostało nam to uniemożliwiane i dzisiaj po raz kolejny zamknięto przed nami drzwi. Przed filmem, którego jestem producentem kreatywnym, poświęciłam mu dwa lata, a Maria wyreżyserowała.
Na światło dzienne wychodzą kolejne brudy nie tylko w związku z produkcją filmu, a wojna między producentami zdaje się nie mieć już końca.
Nie mam kontaktu z Emilem od wielu, wielu miesięcy. Jest nieuchwytny. Nie pojawia się na sprawach y, dotyczących naszego rozwodu.
Um, niestety jedyny kontakt, jaki mam, to mailowy, który wysyła, który w postaci y, niestety bardzo brzydkich, y, wręcz zastraszających maili do mojej mamy od y, wielu miesięcy. Został już poinformowany przez prawników, że jeżeli będzie się to powtarzać, to zgłosimy sprawę mm, o stalking i znęcanie się po prostu psychiczne. W odpowiedzi usłyszałam, że on nie ma nic do stracenia.
Dzwoniłem do Doroty, chciałem ją zaprosić na premierę, ale podzieliliśmy się obowiązkami. Dorota wydała w piątek rozwodowe party, więc ja musiałem dzisiaj przyjść do pracy.
I trudno uwierzyć w to, że kilka miesięcy wcześniej Emil S. w rozmowie telefonicznej opowiada Dorocie Rabczewskiej o swoim planie na wyprowadzenie z maltańskiej spółki pieniędzy, które zainwestuje w nieruchomości we Wrocławiu, dokładnie w lokale użytkowe, które wynajmowane są pod popularne sklepy sieci Żabka. Mówi ze szczegółami, jak realizował swój plan, żeby nikt nie dowiedział się, że nieruchomości należą do niego. A to wszystko w stenogramach rozmów telefonicznych byłego małżeństwa, które w telefonie piosenkarki odnalazła prokuratura.
Ewentualnie y, kilka telefonów, gdzie mam y, nagie zdjęcia swoje, y, czy tam jakieś, wiesz, wiadomości, es em esy prywatne.
Nie ma złudzeń, że znaleziona przez śledczych rozmowa stawia piosenkarkę w bardzo niekorzystnym świetle i komplikuje jej sytuację procesową. Przypomnijmy, że do tej pory Doda usłyszała tylko jeden zarzut pomocy w wyprowadzeniu z polskiej spółki do spółki maltańskiej trzynaście milionów złotych. W toku całego śledztwa wielokrotnie przekonywała, że nie brała udziału i nic nie wiedziała o malwersacjach Emila S.
Dopiero jak ym, dowiedziałam się z prokuratury, że ym, Emil nie rozliczył się z inwestorami na około tam ponad trzydziestu milionów złotych, to dopiero otworzyło mi to oczy, a potem mnóstwo innych rzeczy. Dziennikarze zaczęli mi e, e, jakieś takie informacje mm, donosić, które totalnie mnie zszokowały. Ja tak naprawdę od mm, kwietnia do y, czerwca miałam cały czas grad szokujących rzeczy na moją głowę, które otwierały mi coraz szerzej oczy i zrozumiałam, że no chyba byłam jakąś częścią układanki po prostu.
Interesy z byłym mężem od lat wychodzą Dorocie Rabczewskiej bokiem, bo choć ciężko zarzucać piosenkarce na podstawie tylko tej rozmowy, a właściwie fragmentu tej rozmowy, że razem z Emilem S. zaplanowała biznes z wrocławskimi żabkami, za to zdecydowanie na jej niekorzyść świadczy fakt, że podczas przesłuchania w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nie wspomniała nawet słowem o tej rozmowie prokuratorce, a śledcza Pytała ją o to, czy wie, gdzie Emil S. mógł ukryć majątek. I jedno jest pewne, że zapis tej rozmowy potwierdza, że artystka od dawna nie tylko wiedziała o przekrętach Emila S., ale też ukrywała tę wiedzę. W końcu jej były mąż mówi wprost, że znalazł słupy po to, by nikt nie odkrył, że któryś z nich występuje w tej spółce. Nie wiadomo też, czy Emil S. dotrzymał słowa i zyskami dzielił się pół na pół z Dorotą Rabczewską. Z kolei z nieoficjalnych informacji wynika, że śledczy dysponują jeszcze innymi scenogramami rozmów niż te, które Państwu pokazałem. Według mojego informatora Emil S. dzwonił do żony z propozycją, mówiąc, że chciałem ci dać żabkę. Precyzuje później, że jedną z tych nieruchomości sprzeda i odda Dodzie te półtora miliona złotych. I jak nie trudno się domyślić, chodzi z pewnością o pieniądze skonfiskowane przez policję podczas wspomnianego już przeze mnie wcześniej przeszukania w ich mieszkaniu. Chęć zwrotu Rabczewskiej pieniędzy potwierdza słowa artystki, że należały one do niej, a sam Emil S. ma świadomość tego, że to jego nieuczciwa działalność doprowadziła do tego, że piosenkarka je straciła. Pozostaje jeszcze ważne pytanie, czy Doda już przed zakupem na słupy nieruchomości we Wrocławiu wiedziała, że zostaną one sfinansowane z wyprowadzonych nielegalnie ze spółki maltańskiej pieniędzy, bo to, że znała plan z zakupem żabek, nie podlega już dyskusji. Mówi o tym w znalezionej przez śledczych rozmowie. Najprawdopodobniej cały ten biznes z żabkami wyszedł na światło dzienne, ponieważ prokurator prowadząca sprawę, podobnie jak część dziennikarzy, a przynajmniej ja, zastanawiała się, dlaczego nieruchomości o wartości ponad czterech i pół miliona złotych jako kaucję dla Emila S. przekazała nieznana i niespokrewniona z nim kobieta. I tak po nitce do żabki. Okazało się, że całą tę historię od samego początku wymyślił były producent filmowy i to jeszcze na długo przed jego zatrzymaniem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Dodatkowo do śledztwa w sprawie malwersacji Emila S. dołączyły ostatnio dwie kobiety. Pierwsza to księgowa Monika W., ale jej historia nadaje się na oddzielny odcinek, bo jak się dowiedziałem, obsługiwała ona wiele osób z tak zwanego show biznesu, które to dzięki jej działalności i pomysłom miały problemy z prawem. Druga to prezes spółki zakupionej nieoficjalnie przez Emila S., Agnieszka C. Do tej pory według prokuratury w tym śledztwie poszkodowanych jest kilkadziesiąt osób na kwotę ponad trzydziestu sześciu milionów złotych. Ponad dwa tygodnie temu w związku ze znalezioną rozmową prokurator prowadząca sprawę zabezpieczyła nieruchomości należące do Ed Properties, uznając, że faktycznie należą one do Emila S. Przypomnijmy, że dopiero co komornik zlicytował zegarek Dody marki Rolex, który kilka lat temu piosenkarka dostała w prezencie od swojego męża.
Szczęśliwy licytator zapłacił za niego prawie sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Później syndyk masy upadłościowej chciał odebrać gwieździe kolczyki Cartiera, jednak piosenkarka stwierdziła, że takiej biżuterii od byłego męża nigdy nie dostała. Ostatnio prokuratura zajęła także hipotekę jednego z mieszkań artystki o wartości ponad czterech milionów złotych. Bardziej by tu pasowało określenie byłego mieszkania piosenkarki, bo tuż po wybuchu słynnej afery z oszukanymi przez Emila S. inwestorami, Doda podarowała swojej mamie ten dwustumetrowy apartament. No i wszystko wskazuje na to, że darowizna może zostać uznana za nieważną. Tomasz Piec, pełnomocnik oszukanych inwestorów, złożył do sądu skargę pauliańską przeciwko artystce i jej mamie. Jeśli sąd uzna ją za zasadną, będzie to oznaczało, że wierzyciele będą mogli prowadzić egzekucję z byłego lokalu Dody, a obecnie należącego do mamy artystki. Inwestorzy nie kryją radości z decyzji prokuratury, bowiem mieszkania z zajętą hipoteką nikt raczej nie kupi. W toczącym się w warszawskiej prokuraturze okręgowej śledztwie Emil S., były mąż Doroty Rabczewskiej, usłyszał do tej pory sto dziewięćdziesiąt sześć zarzutów i spędził w tymczasowym areszcie prawie półtora roku. Piosenkarka tylko jeden. Byłemu producentowi grozi do dwudziestu lat pozbawienia wolności, a piosenkarce do lat trzech. Zarzut Dody ma związek z wyprowadzeniem na Maltę z polskiej firmy producenta ponad trzynastu milionów złotych. Poprzedni rok Doda zakończyła pasmem zawodowych sukcesów, ale już w styczniu bieżącego roku została skazana prawomocnym wyrokiem w procesie wytoczonym przez byłego partnera Emila Hajdara na rok więzienia w zawieszeniu na dwa lata i sto tysięcy złotych grzywny. Z kolei w mediach toczy się obecnie także wymiana wzajemnych pretensji z ostatnim partnerem wokalistki. Czas pokaże, czy byli kochankowie dojdą do porozumienia, czy jak z Hajdarem spotkają się w sądzie. No i teraz sprawa z żabkami, a nie oszukujmy się, że to dopiero początek roku. Tak czy siak, prędzej czy później Doda będzie musiała odnieść się do stawianych jej publicznie zarzutów. Doda, doskonale wiemy, że to nie pierwszy raz, kiedy Emil S. wpakował cię w niezłe bagno. Jeśli tylko chcesz odnieść się do tych zarzutów i opowiedzieć swoją wersję zdarzeń, to to miejsce czeka na ciebie.
Tak samo jak ja nie wiem, co się dzieje w dokumentach i nie wiem, co się dzieje w umowach. Z taką tylko różnicą, że on dostał wspaniały film, a ja dostałam zarzuty inwestorów, dostałam pozwy od inwestorów, dostałam lincz medialny Że ym, okradam ludzi, gdzie nigdy w życiu nikogo nie okradłam i sama doszłam do wszystkiego. Można mi zarzucić naprawdę wiele. Ja jestem naprawdę temperamentną osobą. Mam temperament. Ale mam również zasady. I każdy, kto mnie zna, doskonale o tym wie, że przez dwadzieścia lat pracy na scenie nigdy nie oszukałam nikogo na pieniądze. I w tej kwestii jestem bardzo uczciwa, bo tak jestem wychowana i tak, yy, i tak sama, tak sama innym również yy, radzę. Nie wyobrażam sobie sytuacji takiej, jak mi się zarzuca. To byłby jednorazowy, samobójczy strzał dla osoby, która jest na świeczniku tak jak ja od dwudziestu lat. Taka osoba już nigdy by nie wyszła na scenę. Nigdy by nie spojrzała ludziom w oczy. A ja nie mam zamiaru nie patrzeć ludziom w oczy. Nie mam zamiaru uginać karku i nie mam zamiaru się chować. Bo nie mam nic na sumieniu.